Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z drugiego odcinku z Subnautiki, tak. Nagrywam następny odcinek, bo nie wiem, to próbuję sobie coś nagrywać na kanał, aby mój kanał nie był martwy, a żeby dało się coś robić na nim. W dzisiejszym odcinku płyniemy sobie tam, a później, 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 później popłyniemy sobie do Aurory. Dobra, więc najpierw płyniemy tam, a później do Aurory. No. Trzeba też się przygotować, czyli idę złapać jakieś ryby. Dobra, mamy ryby. Trochę miałem problemy techniczne. Dobra, to trzeba zjeść te ryby, bo tutaj trochę już nam...
Vital signs stabilizing.
Dobra, zjedliśmy. Mamy jedną butelkę wody, powinna nam wystarczyć, albo wypiję tą. Wezmę... Mam chyba jedną apteczkę. Wezmę dwie jeszcze i piję sobie jedną i jedną sobie zostawię na później.
Welcome aboard, Captain.
Dobra, to co? Płyniemy tam. O nie, to znowu to niedobre miejsce. E, Stalker, wypad. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu i też muszę uważać, żeby nie przekroczyć dwustu metrów, bo na dwustu metrach może... No po prostu będzie niedobrze. Okej. Oj, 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 oj.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Dobra, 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 dobra. Dobra, to tu trzeba zostać. Tutaj zostawiamy naszego Seamotha i płyniemy na dół. Dobra, jesteśmy na dole, tu mamy P D A. Zobaczmy, czy coś w środku...
Integrating new P D A data.
Zobaczmy, czy nam coś w środku zostawili, jakieś przydatne rzeczy. Kolejny P D A.
Signal location uploaded to P D A.
Kolejny sygnał. Tam.
Integrating new P D A data.
To stąd wypływamy. Ale to jest jedno z tych miejsc, gdzie są na pewno diamenty, tak mi się chociaż wydaje. Jak na razie to widzę kwarc. O, tu są rubiny. O, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. O Jezu! No. Jakaś pijawka, no nie wiem. Tu chyba powinny być diamenty, ale jak na... O! To jest kwarc. Na razie to ja widzę tylko rubiny, a nie wiem, czy rubiny będą mi taka bardzo potrzebne, więc płyniemy stąd.
O, tu, tu może coś być ciekawego, więc tu chyba jeszcze trochę chwilkę zostaniemy. Dobra, wyjdę se, oświetliłem se, żeby widzieć co i jak. Co my tu mamy? Czy to nie jest przypadkowo korpus? Nie, to jest reaktor termalny, okej. O, ciekawe, ciekawe.
New blueprint acquired.
Oj, czy to nie jest... O właśnie, kombinezon. Stacja dokująca, tak, to jest bardzo potrzebne. To jest bardzo, ale to bardzo potrzebne.
New blueprint acquired.
No, jakaś gąbka. To jest? Jakieś jajo weźmiemy. Dobra, tu chyba nic więcej do znalezienia nie ma, jak na razie nie potrzebujemy tu być, bo nic więcej tutaj nie widzę. To stąd <clears throat> odpływamy i płyniemy jak na razie do bazy. A, tak jak już płyniemy jeszcze do tego, to was zachęcę do y, subskrypcji kanału, żeby kanał się rozwijał, żebym <laughs> kupił sobie lepszy komputer, aby robić lepsze gem, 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 bleh, gameplaye dla was. No, żeby to lepiej wyglądało. Eee, Teczkę. Dobra, trzeba grzybków pozbierać, bo są nam potrzebne do baterii. To już robimy baterię.
Welcome aboard, Captain.
No i dobra, płyniemy. Oj, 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 spoko, spokojnie, spokojnie. I płyniemy do Aurory. Mam nadzieję, że naszego, że przyjaciela tam wielkiego nie spotkamy przy tej Aurorze. Naprawdę mam taką nadzieję. Bo nie będzie miła potycka, jak go znajdziemy. Czy ja dobrze płynę? Tak. Płynę dobrze. Płynę dobrze. Ciekawe, czy tutaj coś znajdziemy do tego. Warto poszukać. O, skrzynka. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Ała. Walnąłem pyskiem o Seamotha. Kolejna skrzynka. Woda. O!
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and Eventual death.
W ogóle zapomniałem, że tutaj jest tyle tych skrzynek porozwalanych przy tym. Nawet nie powinienem chyba brać tych tych. Wow, wow, wow.
Life form readings in this region are sparse.
Oj! Oj! Płyń, płyń!
The Aurora's active fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next twenty-four hours.
Uciekamy! Zostaw mnie! Zostaw mnie. On płynie, on płynie, on jest blisko, on jest...
Surprise, motherfucker.
On jest bardzo blisko! To jest blisko! O. Mhm. On był bardzo blisko. O nie, kraby! Zostawcie mnie. Yy, dobra, w którą stronę? O nie, potrzebujemy działko grawitacyjne. Szluken, puken, tuken. I coś tam jeszcze. Lecimy tędy. Czekajcie, dajcie mi. O nie, tędy. Jest coś do skanowania. Ała, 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 ała.
New blueprint acquired.
Kraby głupie.
Warning, ship's structural integrity is low.
Mhm.
Fire suppression equipment and laser cutters may be required. Exploration is conducted at your own risk.
Laser cutter. To wy chyba sobie jaja ze mnie robicie. Tylko potrzebuję diamentów, a ja nie wiem, gdzie są diamenty, no. Jeżeli teraz idziemy...
Caution, scans show the digestive tracts of nearby life forms contain human tissues.
Oj, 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 baterie. Nie, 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 ja się na to nie zgadzam. Czemu się tak odbijasz? Przestań się odbijać. Jest gaśnica, mamy. Mamy apteczkę. To jest o tyle dobrze, gaśnica. Gaśnicę mamy pod piątką. Nie potrzebujemy jej użyć, więc idziemy, idziemy tędy prosto. No, dobra. Bierzemy dane.
Integrating new P D A data.
Bierzemy P D A. Bierzemy plakat. Skanujemy wszystko, co się da.
New blueprint acquired.
O, możemy siebie zeskanować.
Self-scan complete.
Bateria.
Foreign bacteria counters reached statistically significant levels.
Krzesło odbiorcy. No,
No adverse effects detected. Be vigilant for symptoms.
skanujemy wszystko, co się da, żeby mieć jak najwięcej rzeczy.
New blueprint Acquired. Aurora systems are running on local reserve power.
O! Działko grawitacyjne.
Unable to remotely download black box data.
Jej, mamy. Mamy, mamy, mamy to. To trzeba tylko iść do domu.
New blueprint acquired.
Oła! Moje żebro!
Integrating new P D A data.
No jakby tu nasza się yy, przygoda skończyła. Więc wracamy do domu. Tutaj nie ma co szukać już nic. Mamy plakat. To jest bardzo fajne. Mamy już działko grawitacyjne, które możemy zrobić. To też jest fajne. Płyniemy z tej dziury. O, ho, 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 ho. My się bawić tak nie będziemy. Proszę się odczepić od nas. Yy, płyniemy do bazy, a później popłyniemy tam. Jak ten Seamouth powoli płynie. Co to jest? A, dobra, wiem co to. Dobra, już jesteśmy. Trzeba pochować rzeczy. Ciekawe, czy plakat możemy gdzieś tutaj powiesić. O, nie możemy plakatu tu powiesić. Szkoda. Dobra, ja pochowam rzeczy, a wy słuchajcie radio.
This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're in. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out.
Zrobimy więcej skrzynek. Położymy skrzynki.
Welcome aboard, Captain.
No i dobra, chyba płyniemy tam. Wow. Co było? Um, ale się zrobiło ciemno. Okej, dopływamy do wyspy. Jak dobrze pamiętam, było gdzieś tutaj <clears throat> wejście na dole. I te wielkie płechawy. One są zaskakujące. Ja je w ogóle je... Nie, ja ich jeszcze nie ten. Nie skanowałem. Lub. Au. Dobra. Jesteśmy na suchym lądzie. Mamy P D A.
Integrating new P D A data. Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
Ale jest ciemno. Dobra, zba- o, to wszystko. Zeskanujmy co możemy, co nie? Aby nic takiego nie zostało, czego nie, nie, nie zbadaliśmy. Wow. Ale to ładnie w nocy wygląda. Byłem tu tylko za dnia, bo jeszcze nigdy w nocy nie byłem. W nocy jak to wszystko się świeci, jest fajne. Nie da się skanować drzewo. No drzewo, co ty chcesz skanować drzewo? Kolejne. Um, dobra, chyba ścieżką powinniśmy... I to było zaplanowane. Oj! Ja to jestem najlepszy. Ole, użyłem dwie apteczki, no. Aha. O, tutaj coś mamy. Nie skacz tak daleko, typie. O, tam coś jest. Śmieszna nazwa. Krapiona grzechotka. Ui. Dobra, tam jest to miejsce spotkania, gdzie się mieliśmy spotkać. Um, byli. Ciekawe ile to zajęło. To wygląda w ogóle jak yy, ta. Jak ten grzyb się nazywa? Kulka. Kulka? Kulka chyba. Coś takiego. Oj, oj, oj. Pajączki. Dobra, którędy? Tędy iść dalej, czy może... Dobra, chodźmy tędy. W stronę Marsa. Tu na górze powinno coś być. Tak mi się wydaje. No właśnie, o tam. O tam coś jest. Wow, chciało na mnie skoczyć. O, mamy. Przestać na mnie skakać, wy upośledzone pająki. Czemu nie mogę? O, o, jest. Mogę. Weź się przesuń, kamień.
New blueprint acquired.
Traf tego pająka. Zabij go. Dobrze. Teraz daj się zeskanować. Kolejna forma życia. Krabo pająk. Ech, bateria, mamy P D A.
Integrating new P D A data.
Coś tu mogłem zeskanować przed chwilą. O. Reflektor, co?
New blueprint acquired.
Kolejny P D A mamy tu na górze, mamy kolejną dyskietkę.
Integrating new P D A data. New blueprint acquired.
O, to się przyda nam do bazy.
New blueprint acquired.
Wejdźmy tu. O, fioletowa tabliczka. Hmm, ciekawa tabliczka. Mamy kolejny P D A.
Integrating new P D A data.
To było, coś mnie cofnęło. O, zobaczmy, tu mamy w ogóle... Zbadajmy te warzywa. Co za upośledzony pająk, no! Chodź tu, szmaciuro jedna. Giń! No.
New blueprint acquired.
Chiński ziemniak. Okej, nie wiem, czy to brać, czy nie. Jak na razie chyba nie będziemy tego brać, ale chodźmy tam na górę, bo tam się trzeba dostać. Tędy. Na pewno tędy jest droga. Czekaj, bo coś na zewnątrz mieli. Oj, nie spadnij za wysoko, bo nie mam już apteczek. O, trzeba wszystko zbadać, aby mieć później na bazę. Przed chwilą był dzień.
New blueprint acquired.
Przed chwilą był dzień? A, bo Mars zasłonił słońce. No, zdarza się tak jak w prawdziwym życiu. Mam tu drogę. Weźmy, wyjmijmy skaner. Dobra, czy powinniśmy iść tędy? Co tam się stało? Nie wiem, chodźmy na górę. Kamienie spadają. Chyba iść tędy czy tędy? Pamiętam! Tu gdzieś chyba na wyspie była jaskinia, gdzie były diamenty. Tak, tak, tak mi się wydaje. Chyba. Tak mi się wydaje, że była gdzieś tutaj jaskinia z diamentami, ale nie wiem, czy to ta wyspa, czy ta druga. Ta z wielkim działem, bazą kosmitów. Dobra, jesteśmy coraz wyżej. No jest, jesteśmy w bazie. Mamy tutaj małe doniczki. Skanujmy.
New blueprint acquired.
Mamy kolejne P D A. O, o, co to? O! Obserwatorium.
Integrating new P D A data.
No i bardzo ładnie, bardzo ładnie.
New blueprint acquired.
Ale tam na górze, tam na drugiej górze coś jest, no to chyba tam idziemy. Ale idziemy tak, żeby się nie zabić. Dobra, jesteśmy na miejscu. Czy mamy coś tu? O! Rabiniucha. Co? Nie umiem czytać. Chodźmy do... Oj, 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 spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Nie, nie ma co się denerwować. O, jesteśmy w środku. Mamy buteleczkę wody. Mamy większą skrzynkę chyba plantacyjną. Czy jakąś tam.
New blueprint acquired.
Badajmy tutaj wszystko, co się da. Jest coś. Tutaj dziesięć jedzenia. A zjedzmy sobie te parę takich nasionek. No, chodźmy. O, tu też jest P D A.
Integrating new P D A data.
No przestań! Ale ta góra śmiesznie wygląda, hehe. Coś stąd zobaczymy jeszcze. Właśnie.
To już będzie koniec odcinka drugiego. W następnym odcinku y, zrobimy działko grawitacyjne i pójdziemy do Aurory. I chyba też zbudujemy bazę i pójdziemy na tą wyspę. Na tą drugą wyspę. Na tą drugą wyspę pójdziemy i zobaczymy. No, do następnego odcinka i cześć. Oczywiście zapominam, jak się wyłącza film.